Cyprian Kamil Norwid Fortebian Chopina Byłem u Ciebie W te dni przedostatnie Niedocieczonego wątku Pełne jak mit Blade jak świt Gdy życia koniec Szepce do początku Nie stargam Cię ja Nie Ja uwydatnię Byłem u Ciebie w dni te przedostatnie, Gdy podobniałeś co chwila, co chwila Do opuszczonej przez Orfeja liry, W której się rzutu moc z pieśnią przesila. I rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie, po dwie, I szemrząc z cicha, zaczął, że on uderzać w ton. Czy taki mistrz, że gra, choć odpycha? Byłem u ciebie w tej Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć, jak strusione pióro, mięszała mi się w oczach z klawiaturą z kości słonionej. I byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona wieku to, odejma dłuto geniuszu wiecznego Pigmaliona. A w tym coś grał, i co zmówił Tom, i co powie, choć inaczej się echał stroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi. A w tym coś grał. Jaka była prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom odrzewiowy wiejski, wchodząc rzekła do siebie: odrodziła się w niebie i stało mi się arfą wrota. Wstęgą ścieżka, hostie przez blade widzę zboże: Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska. Od zenitu wszech doskonałości dziejów wzięta, tęczą zachwytu, Polska przemienionych kołodziejów, taż sama zgoła, złoto pszczoła, poznał ci żebym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś, i już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę coś, jakby spór dziecięcy, a to jeszcze kłócą się klawisze o niego śpiewaną chęć i trącając się z cicha po osiem, po pięć, szemrzą, począł, że grać, czy nas odpycha. O ty. Co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, Te, co w sztuce mianują stylem, Iż przenika pieśń, kształci kamienie. O Ty, co się w dziejach zowiesz erą, Gdzie zaś ani historii zenit jest, Zwierz się razem duchem i literą, I konsumatum est. O Ty doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest Twój i gdzie znak? Czy w Fidiasu, w Dawidzie, czy w Chopinie, czy w estelesowej scenie zawsze zemści się na Tobie brak. Pięknem globu tego niedostatek. Dopełnienie go boli. On rozpoczynać boli. I woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Kłos, gdy dojrzał jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz przenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organem fary, patrz, twoje gniazdo. Owdzie patrycjalne domy stare, jak pospolita rzecz, bruki pałaców głuche i szare, i zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz, z zaułków w zaułki Kaukasnie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigując przed półki po sto, po sto. Gmar zajął się ogniem. Przygasł znów. Zapłonął znów, I oto od ściany Widzę czoła żałobionych wdów, Kolbami pchane. I znów widzę, Acz dymem oślepian, Jak przed garnku kolumny, Sprzęt podobny do trumny Wydźwigają, runął, runął Twój fortepian. Ten, co Polskę głosił od zenitu wszech doskonałości dziejów, Wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu. I oto jak zacna myśl człowieka, rany jest gniewami ludzi, Lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi. I oto jak ciało Orfeja, tysiąc pasyj, rozdziela go w części, a każda wyje, nie ja, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja. Uderzmy w sądne pienie, nawołując, ciesz się, późny wnuku. Jękły głuche kamienie, ideał sięgnął bruku.